Dzień dobry, witam się z Wami w czwartkowy dzionek. Razem z Kajusią witamy się z Biedronki. Właśnie jesteśmy, oglądamy, jakie są nowości tutaj w Biedronce, jeśli chodzi o takie artykuły, wiecie, do domu. Zaraz Wam pokażemy. Zauważyłyśmy z Kajusią takie śmieszne rzeczy do obierania warzyw, do ziemniaków taki ziemniaczek, obieraczka taka. Do marchewki też, proszę bardzo. Albo o, takie szczotki do czyszczenia grzybów, z oczami oczywiście. <laughs> I taka szczotka do ziemniaków, też taka śmieszna. Ziemniaczek taki. Wesołe, nie, Kajusiu? Wesoła kuchnia. Można zrobić sobie wesołą kuchnię w domu.
I 10 zł one.
O, tutaj takie do pieczarek, do grzybów, szatkownica.
One są po 10 zł.
Po 10 zł te rzeczy są. Bardzo fajne, zabawne. Podobają nam się. Jeszcze zobaczcie, tutaj są takie śmieszne torebki wielokrotnego użytku.
Po 15 zł.
Po 15 zł można po prostu dziecku coś dać do szkoły w takiej śmiesznej torebce. Po 15 zł i tam jest ile sztuk? 6. No, śmieszne. One są wszystkie takie same? Chyba nie.
Nie.
Są różne kształty. Wydaje mi się, że akurat nie zobaczymy. A tutaj, że są takie... Taki diabełek, smok chyba i leniwiec, tak mi się wydaje. No, bardzo fajne. A tu jeszcze są takie, ale chyba już zwykłe. Z takim suwakiem. Są też woreczki strunowe z zaworkiem. O, takie na kawę na przykład. Też ciekawa rzecz. Oprócz tego, co jeszcze tu mamy fajnego? Takie różne, o, kubki, filiżanki, takie większe. <laughs> Kto się z nami wita?
Dynia Dorotka.
Dynia Dorotka się wita, witamy. <laughs> Witamy, Dorotko. I tu jeszcze mamy miseczki jakieś takie. Lubię też takie rzeczy, tak jak Tomek. O, taki ładny kolor. To tyle, jakiś zestaw desek. Fajne rzeczy są dzisiaj.
Nowa dostawa może.
Nowa dostawa.
A dzisiaj jest czwartek, to będzie dostawa w Pepco.
No, są różne jakieś takie bidony. Butelka filtrująca. Do Pepco też pójdziemy.
Aquaphor.
Popatrzymy, co jest jeszcze w Pepco.
A właśnie o tym bidonie Aquaphor to jest, że jak się kupi w piórku kilka produktów Big, to dostanie się za darmo.
Uuu, no proszę, tylko że tam trzeba konkretną kwotę wydać w tym piórku, prawda?
35 zł.
35 zł, żeby wydać na akcesoria kredki pewnie, nie?
Tak, za artykuły Big.
Długopisy. No szkoda, bo my już mamy akurat zakupy porobione do szkoły, więc raczej z tej promocji nie skorzystamy.
No.
Ale firma Big i tak jest droga.
Tak? Ale dobre mają rzeczy chyba, nie? Wydaje mi się. Tu jakieś, co to jest? Piżamki. Tutaj dla gracza, chłopca jakiegoś.
Fajnie.
O, pudełka na śniadanie do szkoły. No, ciekawe rzeczy.
Chrupciaki.
Chrupciaki. I co one robią, te chrupciaki?
Że W sensie, bo To są takie.
Dziwnie to wygląda. Słodkie. A temu coś się stało chyba, co? Mi się wydaje.
Tak, bo trzeba je zgnieść i będzie wtedy taki slime. To ktoś już chyba zgniótł.
Aha. Ktoś się bawił nim. Mhm.
Tak
No tak, proszę, trzymaj. Dobra, to my idziemy dalej. I takie mamy zakupy w Biedronce. Kupiłyśmy ziemniaki. Kajusia sobie wybrała poki, bo specjalnie w zasadzie po to przyszłyśmy do Biedronki. Mleko za 6 sztuk, jak się kupiło 6 opakowań mleka, To 2,49 za sztukę wychodzi.
To 2,49.
I olej jest, jak się wzięło dwa opakowania oleju, to olej był po 5 zł chyba wychodziło, nie? Także mamy olej rzepakowy, mamy mleko, mamy karmę dla Soni, bo mnie mama prosiła, żebym kupiła karmę dla Soni, ziemniaki i jeszcze idziemy po śmietanę i idziemy gdzie? Dalej? Do Do Pepco.
Pepco.
Tak jest. To papa. Już wyszłyśmy z Biedronki, jesteśmy teraz pod Pepco i pod Dino. Zaraz wejdziemy, popatrzymy, co jest ciekawego w Pepco najpierw, bo no jesteśmy ciekawe. A po drugie musimy zobaczyć koszulę dla Kajusi białe.
I dzisiaj jest czwartek, to jest nowa dostawa.
No właśnie, ale to dzisiaj? Bo to chyba co 2 tygodnie mi się wydaje, że w Pepco jest dostawa co drugi tydzień, ale zerkniemy. My zawsze chętne, nie, Kaja? <laughs> Żeby do Pepco wstąpić. Dlatego idziemy, jak coś będzie fajnego, to Wam pokażemy. Jak nie, no to po prostu kupimy koszulę, o ile jeszcze będzie rozmiar Kajusi i biegniemy do domu. Aha, jeszcze do Dino po chlebek wstąpimy, a później jeszcze do paczkomatu. Tym razem zamówienie będzie dla kogo? Dla Kajki.
Nagram na kanał.
<laughs> Nagra Kajusia na swoim kanale, także możecie zerknąć, zobaczyć. My Wam oczywiście też zdradzimy, co to jest, bo to są zakupy z Sinsaya. Także później pokażemy, co zamówiłyśmy. A w niedzielę pracującą 10-18. Otworzysz?
Dobra, jesteśmy. Idziemy. Tak myślisz, że jest nowa dostawa? To zaraz zerkniemy sobie. Są różne dresowe rzeczy, ale to już chyba wcześniej widziałyśmy te rzeczy, prawda? Sweterki. Fajne sweterki. Taki Kajusia naszyjnik wyhaczyła. <laughs> Fajny z kwiatkiem. Różne dresy, bluzy. Wszystko takie, wiecie, do szkoły. Te są fajne, patrz. A jakie ciepłe. A tu z myszą. Tylko ty już takich rzeczy nie lubisz, nie? Kajtuś. Co to jest? Taka sukienka.
Dziwna trochę.
No, sukieneczka. Bluza Coca-Cola. Tutaj taka z Hogwartu.
Może wezmę koszyk, bo trochę mi przeszkadza.
Taki golfik. Tak? No to weź. A patrz, tu jest jakiś taki zestaw. Patrz, ty lubisz takie rzeczy.
Mhm.
Bluza i taki set. Mhm.
A tu jest taki Gremlins.
I spodenki.
A tu jakie fajne.
No takie szersze, nie? A z czym jest ta koszulka, mówisz? Z gremlinami?
Gremlinami.
<laughs> Śmieszne.
Mhm.
Gremliny atakują. No dobra, to my, kochani, buszujemy. Koszyk, wiesz co, gdzieś postawimy z boku nasz wózeczek, żeby nam nie przeszkadzał, a mamy ciężki. I buszujemy po sklepie. I już jesteśmy z Kajusiem przy paczkomacie. Zobaczcie, jak nas paczkomat wita. Nie wiem, czy będzie widać, bo mnie widać, <laughs> się odbijam. Dzień dobry, czy już po pierwszej kawie? Tak, drogi paczkomacie, już po pierwszej kawie. Właśnie przyszłyśmy do ciebie, żebyś nam dał jakiś prezent. <laughs> Wyjmujemy paczuszki. Kajusia już dokonuje wyjęcia paczki. I jest paczuszka z Sinsaya. Hurra, hurra, hurra. Idziemy do domku i będziemy otwierać. Nagramy wam, co jest w środku.
Ciężkie.
Ciężkie, o kurczę. Idziemy. I to jest właśnie paczuszka Kajusi.
Ale jeszcze cię kiedyś zobaczę.
Kajusia już rozpakowała swoją przesyłkę i przymierzyła, także zapraszamy na kanał Kai Vlogos.
Tak, Vlogos.
Buciki są piękne i są dobre na Kajusie, także nie musimy nic oddawać.
I w moim stylu.
I w Kajusi stylu, tak jest. Bardzo fajne, nie są ciężkie. W środku tutaj się w ogóle je rozpina, tak wiecie, z przodu. One tutaj mają tak, takie języki jeszcze.
Wow, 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 wow.
I one są delikatnie ocieplone, także na jesień i w taką wczesną zimę na pewno będą fajne. Spody mają takie, co prawda, ale podeszwa jest dosyć gruba, więc będzie jej ciepło na pewno.
Jeszcze tak.
I jeszcze trampeczki takie na WF kupiłyśmy. O, mamy gości. Trampeczki na WF. Idź otwórz. To pewnie babcia.
Zanim ja dojdę, leć.
Ty, Kajuniu, leć. Trampeczki na WF. Także Kaja mówi, że też dobre, bo już przymierzała, a zaprezentowała je na swoim kanale. Zapraszamy do Kai.
Tak, zapraszamy. Vlogos.
Witam kochani, cześć.
Tomek się wita w nowej bluzeczce.
W nowej bluzeczce, tak.
Bo właśnie z zamówieniem kajusiowym w paczce z Sinsaya z butami ktoś tam włożył taką bluzeczkę.
No. Ktoś tam włożył przez pomyłkę, ktoś przymierzał. W dotyku jest bardzo dobra.
Tak, tu jest fajny taki napis wytłaczany z takiego, nie wiem, welu czy coś, no, taki inny.
O. Tak, jest to wyczuwalne. No. I tutaj gdzieś Nowy Jork, nie?
No tak, bo musisz do Nowego Jorku w tej bluzeczce jechać, Tomek.
No. Tak ona się prezentuje oczywiście, metka.
Tak. Metka jest, a pokaż, jest tam cena, bo już nawet nie pamiętam, ile ona kosztowała.
<laughs> No ja też nie pamiętam.
Nie, tylko jest rozmiar i...
No.
No.
Ktoś tam akurat włożył, wiecie jak to jest.
Tak, przypadkowo, nic, nic.
Przymierzał, zostawił, zapomniał, nic, nic. Tak jak kupujecie czasami torebki, panie, albo portmonetki, no to można tam sobie popatrzeć w środku, bo czasami ktoś też coś zostawił.
Tak, jakieś diamenty, złoto, pieniądze.
Danusia też może mieć niedługo nową portmonetkę i też może ktoś przymierzał i włożył 200 zł do środka.
Ojej. <laughs> No chciałabym taki portfelik <laughs> z taką sumką znaleźć.
No. A imieniny tuż, tuż.
No imieniny też, no tak, faktycznie.
<laughs> No. Kochani, dobrego dnia Wam życzymy i dobrego zdrówka.
Miesiąc. Mhm.
Szanujcie zdrówko jak się tylko da, bo bez zdrowia ani rusz, ani rusz. Także dobrego zdrówka, dobrego śniadanka, obiadu, kolacji, kiedykolwiek to oglądacie.
Ja zaraz muszę coś przegryźć właśnie. A dzisiaj na obiad robimy krupnik.
A! O, właśnie, dzisiaj krupnik będziemy robić. Mhm.
No.
A kukulek śpi.
A gdzie jest kukulek? Tutaj. Kukulku?
Kukulek nie robi dzisiaj dymu, bo śpi.
Trzeba go troszeczkę ostrzyc, bo już jest zarośnięty chłopak.
Tak, a to Kinia to potrafi robić dobrze.
Kinia to zrobi. Mhm.
Bo my to nie za bardzo jesteśmy fryzjerami.
No nie.
Tak sobie kukulek śpi.
Tak sobie śpi. A Joszka nie wiem, gdzieś uciekła.
Także idziemy na śniadanko, na przegryzienie, później będzie pyszny obiadzik, bo krupnik to my chyba wszyscy lubimy. No prawie wszyscy lubimy.
No Kinga nie przepada, ale dla Kini będą pierogi ruskie albo kopytka.
No, Kinga nie przepada, ale dla Kingi zrobimy co innego. No.
Zobaczymy.
O, pierogi albo kluseczki, te, które robi. A my później będziemy robić unboxing kawki chyba?
Tak, tak, tak.
Tak, bo mamy od Gabrysi, Gabrysia też kawiorz i ja też kawiorz.
Będziemy dzisiaj... No, będziemy dzisiaj mielić kawkę w młynku.
No.
Ale wiecie co? Coś wam zaraz powiem. Taką tajemnicę. Zrobiła smaka na ekspres. Kiedyś miałam ekspres, ale jakoś tak przestaliśmy z niego korzystać i kto jest taki tutaj malutki?
Tak. O. Malutki taki. Bo ja sobie tak siadam, wiecie, tak się po prostu kładę bardziej, no.
Tak, no, tak się bardziej kładzie Tomek.
I wyszło na to taki malutki, o jaki malutki będzie spał.
Co prawda Tomek jest ciutkę niższy ode mnie, co nam absolutnie nie przeszkadza, ale nie, aż tak to nie.
Tak, no jestem. Ale nie aż tak jak na wideo. Nie, aż tak to nie.
<laughs>
Ale nie mógłbym tak sięgać, nie? Tak Danusiu do ramienia to...
Nie, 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 niekoniecznie, nie. <laughs>
<laughs>
Co?
Co?
Możesz zjeść maczugi.
Możesz zjeść!
<laughs> A
Mówimy szeptem tak, żeby wiecie.
maczugi to są ulubione chrupki Kajusi. Tutaj w okolicy, no to co, jedynie w Lewiatanie można je dostać.
No.
No w każdym razie tak zastanawiamy się nad tym ekspresem. Nie wiemy, nie chcemy jakiegoś drogiego kupować tego ekspresu, bo wiecie, no po pierwsze no za duży wydatek, aż tak nie potrzebujemy, żeby wiadomo ile tam.
No. Ale taki ekspresik właśnie za 300, 350 do 400.
Tylko że ja się obawiam, że taki właśnie tani, zupełnie tani ekspres za 300-400 zł to będzie tylko na kapsułki.
Na kapsułki. Jak coś wiecie, to dajcie znać.
A my raczej chcielibyśmy taki, wiecie, normalny na kawę taką do zmielenia, żeby sobie wsypywać kawę w ziarenkach i do tego, żeby było spieniacz mleka. Nie wiem, jeżeli macie jakieś takie ciekawe ekspresy, niekoniecznie po kilka tysięcy, to dajcie znać.
No właśnie. To po prostu dajcie nam znać. Będziemy Wam bardzo, bardzo wdzięczni. My w internecie dzisiaj sprawdzaliśmy, ale tak jak Danusia powiedziała, te takie 350, 300 to właśnie na kapsułki.
Te tańsze właśnie, no, to właśnie były na kapsułki, tak.
No.
A zegareczki sprawują się fajnie. Tak teraz zauważyłam w kamerze.
Bardzo dobrze. Wszystko. No.
No,
Ono to jest taka funkcja, że wiecie, można te zegareczki po prostu obrócić nadgarstkiem i no, podświetla się ekran bardzo fajnie.
I widać, się podświetla wtedy. Tak, taka jest możliwość ustawienia.
No na razie nam wytrzymuje, dziś jest trzecia doba, tak?
No, nie, już chyba tam któraś, czwarta czy piąta, czy już nie pamiętam.
Czwarta? No.
I jeszcze nie ładowaliśmy ich, także nie jest źle.
Wytrzymuje. No.
Co prawda też nie siedzimy jakoś tam dużo w tych zegarkach, nie grzebiemy, bo nie mamy takiej potrzeby, ale od czasu do czasu.
Mhm.
A to godzinę się sprawdzi, a to puls sobie zmierzymy,
Także możemy śmiało Was zachęcić do kupna takich zegarków.
a to pogodę. Tak.
Wiecie, nic nie tracicie, bo 100 złotych.
A cena naprawdę atrakcyjna. Wiecie, jeżeli ktoś nie jest takim aż strasznym gadżeciarzem, że nie potrzebuje nie wiadomo czego w tym zegarku, to naprawdę warto, bo to jest niecała stówka, a funkcje ma takie podstawowe i fajnie się sprawdza.
No. Tak. Przypominamy, że kod rabatowy jest dostępny w opisie vloga w momencie, jak żeśmy testowali, także możemy jeszcze wrzucić tutaj, żeśmy wspomnieli dzisiaj o zegarkach, to możemy też i linka wrzucić.
Mhm. Mhm.
Linki są, wszystko jest podlinkowane, kod rabatowy macie, także TOM5M, tak.
Tak, kod rabatowy, przypominam, TOM5M. TOM5M.
I macie 50% zniżki na wszystkie, na cały asortyment, na wszystkie zegarki.
Na wszystkie, tak.
Nie tylko te nasze.
My mamy tą najtańszą wersję, ale jesteśmy naprawdę zadowoleni.
Tak.
Nosimy i jeszcze się przyznam, że nie kąpaliśmy się w tych zegarkach, także nie sprawdziliśmy akurat tej opcji jeszcze, ale na pewno tak, na pewno.
Super. No i się chwali, naprawdę. A tak. Ale na pewno tak jest, jak producent pisze, bo skoro nawet te...
One są solidnie wykonane, wiecie, naprawdę solidnie i ładnie się prezentują, ładnie wyglądają.
Przypominamy, że na słoną wodę smartwatche mogą nie działać.
I na gorącą, także na to uważajcie.
I na gorącą, na to uważajcie. Ale taką wodę, jak idziemy pod prysznic, no te opaski, cośmy wcześniej mieli, no to były, wiadomo, mi bandy.
Tak, no to w tym się kąpaliśmy już milion razy i tak.
O, nieraz. Ja głowę myłem i kąpaliśmy się i nic się nie działo.
I nic się z tym nie działa złego.
Podejrzewamy, że z tym będzie tak samo.
Tak, bo są naprawdę fajnie, solidnie wykonane.
Zwłaszcza, że producent napisał, że tak można.
A tutaj jest, tak. A tutaj ktoś koło ciebie się położył.
No tak, tak.
Taki włochatek.
Taki włochatek już łazi za mną bez przerwy kukulek, nie wiem.
I to znowu my.
I to znowu my.
Siedzimy sobie, oglądamy Marzenę i Marka.
Marzenę i Marka oglądamy, bo bardzo lubimy ich vlogi, bo wiecie, fajnie nagrywają, tak serdecznie i na luzie po prostu. Nie udają.
Tak, no ale to mamy kilkoro takich fajnych youtuberów,
No. I postanowiliśmy co nieco ponagrywać.
których lubimy oglądać. No i a chcecie z nami iść do kuchni?
Właśnie, chcecie z nami iść do kuchni?
Myślę, że chcecie. I razem z nami zrobimy kawę.
Kawę. Kawę od kogo? Od Gabrysi. Dostaliśmy piękną, dużą kawę.
Piękna, duża kawa <laughs> w ziarenkach.
No. Gabrysiu, bardzo dziękujemy.
Mamy młynek, dlatego ją zmielimy.
No. A młynek mamy od Anetki. Anetkę pozdrawiamy, bo wiemy, że nas Anetka ogląda.
A jeszcze chciałam dodać, że w poprzednim... No weź, Tomek. <laughs> Jeszcze chciałam dodać, <laughs> że w poprzednim... <laughs> Nie mogę. A my idziemy teraz do kuchni z Tomkiem i będziemy robić pyszną kawkę. Zapraszamy. Zobaczcie, jaka tu królowa leży. Całą kanapę zajmuje, ale ona może wszystko. Ona jest tutaj. O, przepraszam, nie chciałam przeszkadzać.
Ona może wszystko.
Ona może wszystko, no. I to jest właśnie kawka. Taka duża kawka, jak to Tomek określił, piękna, duża kawa.
Tak.
Zaraz nie piliśmy nigdy, także za chwilę chętnie spróbujemy. A właśnie odnośnie tego ekspresu, co Wam mówiłam wcześniej, to właśnie Gabrysia nam mówiła, polecała, żebyśmy sobie kupili ekspres, że jest najpyszniejsza wtedy kawa świeżo zmielona.
Tak, tak.
A my teraz tak, przystępujemy do mielenia kawy.
Młyneczek robienia kawy. Młyneczek jest od Anetki. Anetko, proszę bardzo. Boscha. To jest od jednej z moich widzek. To akurat informuję naszych nowych widzów, bo nasi nowi widzowie nie wiedzą.
Tak, i oczywiście będzie kawka w naszych kubeczkach gdyńskich.
O. No. A młyneczek
No to co? To do dzieła.
to do dzieła. No i przygotowujemy się. Danusia otwiera. Tada.
Tak, tylko nie wiem, czy nie będę potrzebowała nożyczek, wiesz?
Nożyczek?
No to zaraz, ale nie, dobra, jest.
A nie, nie, nawet się rozerwało.
O, taki dzióbek zrobimy.
No.
Poczekaj, poczekaj. Zobacz, jaki aromat.
Trzymam. O kurczę.
A lubisz tak sobie chrupnąć kawkę?
Szkoda. Lubię sobie chrupnąć.
To spróbuj.
Ziarenko kawki sobie chrupniemy. Gabrysia, nie pijemy, zobacz. Kawki od ciebie, tylko chrupiemy.
Ja ją będę po prostu jadła. <laughs>
Mhm.
Nasypiemy. Zobaczcie, jakie ziarenka. To jest kawa.
To jest
Specjalnie zbliżam. Anetko, chciałem ci powiedzieć, że młynek od ciebie nam służy i będzie nam jeszcze długo, długo służył. Danusia podłączy sprzęt.
Tak. I jedziemy.
No i jedziemy. Kaweczka.
Tak się mieli elegancko.
Mieli się elegancko. Ach, już się nie mogę doczekać tego zapachu. Także taka kawa, kochani, to jest dopiero kawa. Są ludzie, którzy lubią pić różną, rozpuszczalną, z mlekiem. No my akurat dzisiaj, jak okazuje, i Zbysiu, i wszyscy inni, Kamil lubili, tak, i Wiktoria lubili po prostu taką właśnie tradycyjną, czarną, czarną kawę.
Dobra, razem.
Razem.
I jest elegancko.
Ojejku, świeżo zmielona. Pokaż, poniucham.
No, proszę.
No to co?
No, to co, idziemy, bo...
No, zmielone jest. Sypiemy kawusie. Ja z jednej czubatej łyżeczki. Bo już dzisiaj kawkę piłem, także wiecie, a leki na serce jak się bierze, to później jest trzęsiawka. No. Także kaweczka
Jeszcze taka. Wiecie co, gdzieś miałam spieniacz do mleka, ale...
A, bo ty chciałabyś sobie to zrobić z tym.
Tak sobie fajnie
To poszukamy, poszukamy. I powiem wam, kochani, że taka kawka, przynajmniej dla mnie, starego kawosza, jest po prostu najlepsza. Ja nawet się teraz nie muszę nachylać. Jak Danusia zmieliła w młyneczku, to czuć, naprawdę czuć, to nie mówimy pod publikę, nie ściemniamy nic, czuć świeżo zmieloną kawę.
Pewnie.
Nie ma porównania, nawet jeśli kupicie już zmieloną, dobrze zapakowaną, nie ma takiego aromatu. No, także jak słyszycie, tam już szumi.
Szumi, szumi woda.
Szumi woda, szumią knieje. Zalejemy zaraz i będziemy sobie pić pyszną kaweczkę. Te kubeczki, które mamy, to właśnie z Gdyni. Kurczę, mi się te kubki podobają. I akurat żeśmy trafili, bo też bardzo miła obsługa była. No.
Ja mam ryby.
No, a ja mam I love Gdynia. Tak. Kawy mamy.
Ale do Gdyni to pojedziemy, prawda, Tomek?
Pewno, że pojedziemy. Pewno, że pojedziemy. No. No. Jest nawet intensywność. No.
A kawka jest z
Lidl.
Lidl.
Lidl, tam gdzie ja lubię robić zakupy. A tutaj jest nawet taka ściąga, że można kawkę.
Do ekspresu, widzicie?
Do ekspresu się nadaje. No w ogóle ta dobra kawa to się do wszystkiego nadaje.
jest znak, Tomek.
Tak, to jest znak.
Gabrysia nam tutaj specjalnie kupiła taką kawę, żebyśmy koniecznie kupili sobie
Tak. <laughs> Żebyśmy koniecznie kupili ekspres. I chyba sobie kupimy, bo to my żeśmy już dzisiaj wspominali na vlogu, nie? Jeśli ktoś zna albo ma w niedużej cenie, przepraszam, zapłaci za niedużą cenę, No to my byśmy się też szarpnęli na taki ekspresik.
Mówisz? Dobrze. No
tylko za 300 to mi się wydaje, że za 300 to
Nie, ale wiecie, to chodzi o to, żeby był niedrogi, ale nie jakiś tam właśnie niekoniecznie za 200 zł, ale też nie za tysiące, nie wiadomo jakie.
No.
<laughs> Także dajcie znać, jeżeli macie jakiś sprawdzony sprzęcik.
Dajcie znać. A my po prostu się rozłączamy teraz, zaraz będzie woda, zalejemy kaweczkę, to pokażemy. No i woda jest.
Woda jest, kawa jest. No
kawa jest i lejemy. Jejku.
Pan Tomek bez mleka.
A, pan Tomek, pani Danusia będzie pić z mleczkiem. Ojej, jej, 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 co tu się dzieje, co tu się wyprawia, wjeżdża kawa świeżo mielona.
Wjeżdża Jacula.
I ten kożuszek, wjeżdża Jacula. Tak jest. <laughs> Nie spać, nie zamulać. Wjeżdża Jacula. Całe lato przesiedziałem na osiedlu.
<laughs> Pozdrawiamy pewnego pana.
Nie byłem nawet w centrum. Tak, pozdrawiamy pewnego pana, który jest właściwie rocznikiem zbliżony do mnie, albo właśnie rówieśnik, nie? No. Całe lato przesiedziałem na osiedlu. To bez sensu, wszystko jest na miejscu.
No dobrze, jeszcze cukierek. Cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus?
Tak.
Nie.
To się nagrywa?
Calutki czas.
To daj cukier. Dasz cukier? To teraz ty będziesz sypał, a ja cię nagram.
Ach. I jedziemy. Słodzimy Razem.
Razem.
Danusi płaskie, nie? Takie.
Ale nie tyle.
Tyle.
Nie, za dużo.
Tyle?
Mniej.
Tyle?
Więcej.
<laughs> Tyle? <laughs> No, dobra.
No dobra, może być. Może być.
Cyk. I ja sobie dam, że tutaj z tego, to ja sobie dam normalnie dwie łyżeczki.
A tam 10 daj.
A tam 10. Dwie tam.
No, dobrze, teraz pomerdamy troszkę.
Dobra. Pomerdamy.
Jeszcze wiesz co? Możesz mi mleko wlać.
Mleczka. A.
To już wyjęłam.
Komplecik.
Dzwonią dzwony.
Dzwonią dzwony, jedziemy tramwajem, czekaj. O, bo wiecie co? Myśmy tutaj odkryli taki fajny sposób.
Mhm.
Nie wiem, czy to twoja siostra, czy kto nam to mówił. Że nie lejemy tak.
Znaczy, no tak.
nie lejemy tak, żeby się nie oblać, tylko W ten sposób.
inaczej. No tak, tak.
O, i wtedy się mleczko nie chlapie się i wiecie, ja o tym nie wiedziałem, a teraz wiem, o, leję sobie mleczko.
To wtedy nie chlapie. No jakiś czas temu to gdzieś tam wyczytałam też, no.
Bo jakbyście chcieli lać tak, po stronie korka, Kukulek.
To się rozchlapuje. Jest dym.
A kukulek robi dym. No.
Jest dym. A Joszka grzecznie sobie...
A Joszka jest bardzo grzeczna, tylko kukulek robi dym. No. I teraz
I teraz co? Wymieszałeś sobie dokładnie, bo tam tylko troszkę ci pomieszałam, ale...
Wymieszamy, ależ to ładnie pachnie. Także przy was otwieramy, żeby nie było, że to inną kawkę pijemy. Otwieramy.
Za szybko sobie mleko wlałam i się nie zaparzyło. No, chodź tutaj do mnie, to będziemy na wizji próbować kawy.
Zapach jest idealny.
Poczekaj, chodź sobie tutaj.
O, ja się tutaj zmieszczę, bo ja mały człowieczek jestem.
I stuk puk.
Stuk puk. Jestem, jestem. Stuk puk kubeczkami i z wami, kochani, stuk puk i próbujemy.
Tak, uwaga.
O!
U, jest moc.
Jest moc.
No, ale pyszna. Smakuje ci?
Bardzo, bardzo. bo wiecie co, Akurat Gabrysiu, jeśli chodzi, nie wiem, kto wybierał, czy Gabrysia, czy Zbysio, czy Wiki, czy Kamil, ale chcę wam powiedzieć, że nie ma goryczki, nie ma, znaczy goryczka jest, tylko nie jest kwaśna, a ja nie lubię kawy kwaśnej.
No, tak samo.
Także trafiliście w dziesiątkę, kochani.
No.
Dziękujemy za pyszną kawkę.
Także kawka pyszna, stuk puk z wami.
No.
Trzymajcie się.
I dobrego, fajnego popołudnia i dziękujemy, kochani, za uwagę, że nas oglądacie, że piszecie takie miłe komentarze, bo jeszcze raz powtórzę, czytać takie komentarze to się chce żyć.
Pewnie, że tak.
I chce się nakręcać.
Za każdym razem wam dziękujemy za te wszystkie komentarze, za te miłe słowa, które kierujecie pod naszym adresem. No to jest po prostu miłe, bardzo miłe. A my teraz zasiadamy, usiądziemy sobie tym razem na kanapie z kawą.
Tak.
I będziemy sobie pić.
I będziemy sobie pić kawkę i chwila odpoczynku, a później do pracy.
Chwilę odpoczynku, pooglądamy trochę jeszcze vlogów.
O kurczę, dobre.
Dobre, no.
No.
I tyle. I jeszcze pójdziemy tak, załatwić sprawy służbowe.
Tak, sprawy służbowe załatwimy. No i tak nam zleci dzisiaj cały dzionek właściwie. Aż do jutra. A jutro apiać od rana, od 6.
Tutaj mamy zaczepiaczkę.
Zaczepiaczkę.
Gdzie jesteś, zaczepiaczko?
No. I ona tak gada czasami do nas.
Jolusia. No dobrze, to my się żegnamy na razie i...
Pa, kochani, dziękujemy Za uwagę.
później.
Dobrego wieczorku, kiedykolwiek to będziecie oglądać, rano, wieczorem. Dziękujemy raz.
O, ja jeszcze Widzę w kamerze miskę z praniem, muszę iść rozwiesić.
Aha, no tutaj gdzieś jest, tak. A, no to nie jest muzeum, to jest dom, tu się mieszka. No tak, faktycznie, bośmy zapomnieli, ja wyjąłem i... No, normalka.
No
Trzymajcie się, cześć.
Pa.